Tylko skoro stamtąd pokazywało mi, żebym szedł w stronę tej wyspy, a tu mi pokazuje, żebym szedł w stronę oceanu, tak o, w drugą stronę, no to gdzieś to tu musi być, nie? O, widzicie? Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku mm, byliśmy w Netherze, w fortecy, zabijaliśmy blazy, tam próbowałem jakoś to zabudować sobie, ale e, no, nie za dobrze mi szło. Można by tam było jakąś farmę teoretycznie zbudować, ale tak naprawdę nie wiadomo, czy jest potrzeba w sumie. E, może tam jeszcze pójdziemy na chwilę, zobaczyć tam, pozabijać jeszcze jakieś blazy. Na pewno chciałbym udać się do Netheru, żeby pozabijać endermany, bo jest ich tam dużo. Nie wiem, to przez y, mody pewnie, jest ich bardzo dużo tam. E, w każdym razie wykorzystamy to i zdobędziemy sobie perełki i może poszukamy dzisiaj fortecy. Także w pierwszej kolejności idziemy do Netheru. Druga sprawa, muszę przebiec do tamtego starego portalu, bo tam przy tamtym portalu e, było dużo endermanów, nie? No to tam sobie po, pozabijam endermany. W sumie mogłem przy okazji od razu tutaj pozabijać sobie blazy, ale wiecie co, no to może poczekać. Ała! Kto mnie uderzył? Jak ja nie mam jedzenia, o nie! Idę do starej bazy po jedzenie. Ała! No chyba se jaja robicie, ała, umieram! Jak ja się tutaj nie zrespię przecież, Boże! No dobra. Wow. Ale tu jestem bezpieczny, zobaczcie. Chociaż tu czułbym się bardziej bezpieczny, gdybym sam sobie to wybudował, tą, tą, tą całą klitkę moją. W sumie można by było wybudować taką, yy, taką, takie pomieszczenie i, i mieć jedną kratkę jakby wejście. Wtedy Łatwiej by mi się ich zabijało, nie? Tylko muszę to wybudować w takim miejscu. O, zobaczcie, to jest ten portal, kurde, który kiedyś wybudowałem. Muszę to wybudować w takim miejscu, żebym sobie mógł ściągać endermanów bez problemu na siebie, nie? W sumie nie wiem, czy tam na górze nie byłoby dobre, dobre miejsce, żeby coś takiego zrobić. Wykopałbym sobie dziurę po prostu i, i stamtąd gdzieś bym patrzył po prostu w oczy endermanów i one by same do mnie przychodziły, nie? I zaraz, chwila, czy to jest forteca? Co to jest? To nie jest forteca. Bym się zdenerwował, ja tyle czasu fortecy szukałem. Czekajcie, jak tam wyjść na górę? No, dobrze to wygląda, słuchajcie, tutaj. Tylko co tu jest? Nic nie ma. O, kurde. No dobra, ja myślę, że tutaj może być. Zrobimy tak, że... No. Wykopiemy taką dziurę, żeby endery sobie mogły tutaj wejść, nie? A ja se będę tu stał i se będę ich zabijał. Chociaż w sumie mogę sobie to szersze zrobić, nie? O. Jedna kratka byłaby dobra, ale wydaje mi się, że te endery będą wychodzić stamtąd i później jakoś się blokować dziwnie albo coś, więc wydaje mi się, że to będzie git. Spróbujmy ściągnąć kilka endermanów na siebie w takim razie. O. Trzy, cztery, pięć przyszło. No ja stoję tylko i zabijam. Kozacko. I to nawet chyba dużo expa daje takie coś, nie? No chociaż <laughs> tego expa to ja więcej straciłem niż teraz z, z, dostałem. Tylko wiecie, jaki jest problem? Patrzcie, mogę patrzeć na nich, ale to i tak nic nie daje. Ale tu mogę patrzeć, ej. Ała, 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 ała. Gorzej jak się jakiś zablokuje i mnie gdzieś zaskoczy później, bo się tepnie mi na plecy na przykład albo coś. Bo będzie cały czas zagrowany, ale nie przyjdzie do mnie, bo się gdzieś zablokuje. No i powiem wam, całkiem sprawnie mi to idzie. Przydałaby się jeszcze ta farma expa. No i jak się cztery te endery zrespiły tutaj, widzieliście to?
Strasznie mało expa dostaję, nie wiem dlaczego. Z tego co pamiętam, zawsze kurde tego expa miałem za dużo, nie? A teraz kurde cały czas mi tego expa brakuje. Przecież jakbym chciał coś zenchantować, to nigdy w życiu nie dam rady. No, zobaczcie, one się tutaj blokują, te endery niektóre. A jakby tak zabudować tę dziurę. No kurde, tu jest jeszcze jedna dziura ogromna. No tak, jak chcemy skutecznie tutaj farmić endermany, to musimy te dziury załatać sobie. A to jest też w sumie plus. Plus jest taki, że będą mogły się tutaj też respić chyba endermany, nie wiem. W sumie nie musimy całej tej dziury zabudowywać, tylko tak, żeby endery mogły sobie przechodzić do mnie. O, czekajcie, bo nam się tutaj porespiło dość sporo tego. Popatrzmy im w tak... Ała! O ty kurde. Szwagier. Co to kurde za krzyk jakiś dziwny. O kurde, duży, duża ta dziura. Próbuję to jakoś zabudować, żeby mi tu nie wpadały. Aczkolwiek hmm, problem w tym, że one się tam na dole mogą respić, nie? Ale wydaje mi się, że na tyle dużo ich się tu respi, że to nie będzie jakiś duży problem. Zresztą zobaczymy. No też tak kurde dużo tych endermanów ja farmić nie muszę tak naprawdę. Tak naprawdę to właściwie to już wystarczy mi tych yy, perełek. Jeszcze jakieś pewnie w bazie mam. No ale ja lubię sobie tak przygotować rzeczy, wiecie, na przyszłość, nie? Na przyszłość. Wydaje mi się, że jeszcze będę musiał yy, blazy pofarmić. A z blazami troszeczkę trudniej jest. Jakby nie patrzeć. Aczkolwiek też mam jakoś tak, jakąś klitkę tam mam zabudowaną, wybudowaną, nie? Dobra. Mamy tu zabudowane. Fajnie by było, jakbym mógł tutaj zabudować to szkłem i jakby to działało, nie? Żeby mogłem, żeby mógłbym przez szyby jakby patrzeć, nie? To by było super. Patrzmy się im w oczy, tam. Dobra, zabiję jeszcze kilka takich paczuszek endermanów i lecę, słuchajcie, pofarmić jeszcze blazy, żeby mieć zapas. I poszukamy sobie tej fortecy. No nie wypadają, kurde, te blaze rody, no co to ma być? Słuchajcie, przekopałem sobie tutaj troszeczkę, po, po, pogłębiłem sobie to, zrobiłem sobie tutaj większą dziurę i tak sobie stoję tutaj pod tą ścianką i czekam tylko, aż one wyjdą. Nie chcą wychodzić <laughs> czasami. E, ogień trochę przeszkadza, bo nic nie widzę. E, ale blazy sobie schodzą i tutaj sobie mogę je zabijać. Dałoby się to lepiej ogarnąć. Mam nawet... Yy... Wiem nawet, jakbym to mógł ogarnąć, taką farmę.
Au, ale wydaje mi się, że na razie nie ma potrzeby. Bo ja nie jestem pewny w sumie, jak długo jeszcze na tym save'ie będę grał. Bo jeśli będziecie chcieli, to raczej ten, to raczej bym wolał na modach grać, takich, wiecie, jakichś takich bardziej takich skomplikowanych modach, nie? Żeby troszeczkę więcej do roboty było w tej grze. Nie chcą mi wypadać rody, kurde. Trzy, trzy różdżki wydropiłem i tyle, kurde, nie? Zabijam tu już piętnaście minut te blazy i, i, i tylko trzy różdżki, nie? I to jeszcze te trzy różdżki to wypadły na samym początku, nie? A teraz przez długi, długi czas nic. Nie pamiętam, ile w bazie mam tych różdżek. No ale jeszcze kilka sobie wydropię i wracam do bazy, słuchajcie, poszukamy tej fortecy. Mam nadzieję, że... że gdzieś blisko jest forteca. No i pewnie tam, kurde, różdżka teraz leży na górze, nie? Tam jakby wylać z dwa wiadra lawy, to te, te blazy by same tutaj wpadały, nie? Ale da się to lepiej ogarnąć. Tak, żeby one nie mogły nas bić w ogóle. I coś takiego fajnie by było zrobić. Ale nie wiem, kurde, ja tak średnio... O, i widzicie, różdżka wypadła, god damn it. No i wziąłem ją, nice. E, właśnie, a jakbym się tu wykopał, to bym się mógł tu chować. Cyk. I już mi nic nie zrobią. No nie chcą tu wychodzić, kurde, nie chcą tu wychodzić. Nie wiem, jak to zrobić, żeby one chciały tam wychodzić. Na przykład, nie wiem, jakbym wykopał... E, co to? Okno. Jakbym wykopał gdzieś tu dziurę, żeby one, żebym był dalej, żeby... Ała. Żeby one próbowały do mnie przyjść, to by miało sens. Zobaczcie, już kilka weszło. Dobra. Jeszcze ze dwa blazy zabijam i wracam. Powinno wystarczyć mi tych perełek i, i tych wszystkich, yy, tych, tych pyłków, żeby znaleźć fortecę. Mam przynajmniej nadzieję, że nie będą się tak szybko psuły te perełki, bo one mają szansę jakąś tam niewielką, że się rozbiją. I to byłby problem, słuchajcie. No ale dobra, wiecie co? Chyba wracam. Chyba wracam. Zamknę se tu. Idę do bazy. Tu jest też y, spawner. Au, au, au. Jakbym kiedyś y, chciał budować farmę blazów rzeczywiście, no to mógłbym dwie wybudować, nie? I wiecie, w jednej by mi się blazy zbierały, zabiłbym se, poszedłbym do drugiej, a tam już by były y, przygotowane do zabicia, nie? Dobra, mam, zobaczcie, dziewiętnaście tych.
To w zupełności powinno mi wystarczyć. Na pewno dużo jedzonka będę musiał sobie przygotować, zanim wyjdziemy szukać, bo nie wiadomo, jak długo będę biegał, nie? Dobra. Ej, dwa z jednego wypada? Blaze Powdera? Ja myślałem, że jeden do jeden to jest. O kurde, to po co ja tyle tego zbierałem? No dobra, no na razie zrobimy sobie szesnaście, dziesięć sobie zostawimy, bo czemu nie? dwanaście, o ile się nie mylę, potrzeba, żeby uruchomić portal. Jest szansa jakaś niewielka, że już jakieś perły w portalu będą, więc tak naprawdę no to tak średnio powiedzmy dziewięć potrzebujemy pereł, żeby donieść do fortecy. Mm, no dobra. W tamtą stronę. No to idziemy. W sumie, kurde, nie mam tego jedzenia. Czy to jest jakiś duży problem? Może znajdę wioskę po drodze i ten. I ukradnę trochę jedze- jedzonka, nie? W sumie tych okolic jeszcze nie zwiedzałem jakoś bardzo. Ciekawy jestem w sumie, czy jest tu gdzieś jakaś wioska w okolicy, bo ja bym chciał w sumie tych villagersów sobie ściągnąć do, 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 do domu. Zrobić sobie jakąś farmę, czemu nie? Dobra, wyrzućmy perełkę tutaj. Jak to się wyrzuca? Cały czas w tym kierunku musimy iść. Ała! Chłop, co do mnie strzelił. Ej, patrzcie, portal tu jest. Mending? Fortune dwa? Czy to można wyciągnąć z tego? Z, z, z przedmiotu? Oj, złote jabłko. To mi się przyda w sumie na walkę z bossem, nie? O, o. Ocean. Oj, zepsuła się perełka, ale unlucky. Eee, chyba będziemy musieli ocean przepłynąć. Bardzo kurde niedobrze. Płyniemy w takim razie. Kurde, też może być tak, że ta forteca może być gdzieś pod wodą, nie? Bo tak też może być w sumie. No ale dobra, dopłyniemy na ląd, wyrzucę perełkę i zobaczymy, nie? Jak nam każe wrócić, to znaczy, że gdzieś pod wodą jest, jest forteca. No ale raczej wątpię, raczej będzie nam kazało jeszcze dalej, dalej, dalej iść. Ej, patrzcie, tu jest wioska, ja sobie to zaznaczę, może to nie jest wcale tak daleko od mojej bazy. No i wiecie, mogę zapakować yy, mieszkańca do, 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 do łódki i praktycznie przepłynąć do bazy samej, nie? Ej, to jest w sumie nie głupie, ja to muszę zapamiętać, zaznaczyć. Nie? Pytanie tylko, czy są tu jacyś mieszkańcy wioski w ogóle?
Jest jakiś mieszkaniec. Można go wyrzucić? Można. Prześpijmy się. Ała! Dobra. Przekimałem się. Uciekaj, dziadu jeden. No, więc jak sobie przypilnujemy tą wioskę, to prawdopodobnie dalibyśmy radę stąd mieszkańca jakiegoś ukraść. Dobra, czekajcie, stanę tak, żeby było w miarę widać. W tamtą stronę musimy iść, okej. Gdzie ta perła? Podniosłem ją? Podniosłem, piętnaście. Dojdziemy i znowu ta sama sytuacja. Przejdziemy gęsty las. Ała, pająk nade mną przeskoczył. Przejdziemy gęsty las i dopiero zaczniemy rzucać perełki. No tu mieszkaniec stoi, se, se biega. Ale jaja. Nie no, ale to z tą wioską to nie jest w sumie głupie, nie? Moglibyśmy wybudować farmę żelaza. No tylko tak naprawdę jak ja się szykuję do, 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 koń-, do końca, do zakończenia gry, to farma żelaza nie jest mi do niczego potrzebna, nie? Tylko jako ciekawostkę w zasadzie. Dobra. Mamy jakieś bagno. I nadal musimy iść w tym kierunku. No okej. Strasznie daleko musimy iść. Ciekawe ile od domu mamy. Nowa baza, tysiąc trzysta metrów. No nie jest w sumie aż tak daleko jeszcze. No ale jest kurde daleko, no jest kurde daleko. E, chatka wiedźmy. Jak tam wejść? Włamałem się do chatki wiedźmy i ona nic nie ma. Ma tylko kota i, i se chodzi pod bazą, dobra. Eee, bo ja zgubiłem teraz kierunek. No dobra, już mam. No nie gadaj, perła tam została na górze. Dobra, no nadal musimy iść w tym kierunku. No kurde, zepsuła się perełka, no unlucky, no. Nie no, ale wydaje mi się, że powinniśmy znaleźć bez problemu fortecę. No i zawsze mogę se perełek dorobić, jak trzeba będzie, nie? Kurde, no jednak muszę iść dalej niż myślałem, nie? Miałem nadzieję, że nie będę musiał tak dalej. O kurde. Halo? No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No trzeba, trzeba to znaleźć tak czy siak, no. Zazwyczaj to właśnie tak wygląda, że trzeba przechodzić, kurde, nie wiadomo ile. No dobra. No i cały czas nam pokazuje w tym samym kierunku.
Cały czas w tym samym kierunku. I kurde, szczerze nie jestem pewny, czy tu przypadkiem znowu oceanu nie ma. Na szczęście drewno mam, żeby wykraftować łódź. Ale staniemy tam na tej górce i spróbujemy użyć perełki. Zobaczymy, w którą stronę nas pokieruje. Dobra, może bez sensu stawać na tą górkę. E. W sumie zobaczcie, stamtąd nam pokazywało tu, a teraz nam pokazuje tu. Czyli jesteśmy blisko, ej. Na to wygląda. Jednak wyjdźmy na tą górę, zobaczmy. Być może gdzieś tu pod wodą jest ta forteca. Tylko skoro stamtąd pokazywało mi, żebym szedł w stronę tej wyspy, a tu mi pokazuje, żebym szedł w stronę oceanu, tak o, w drugą stronę, no to gdzieś to tu musi być, nie? O, widzicie? Nadal mi każe iść w stronę wyspy. Kurde, głupie perły, no. Chodź tu! On to mi pokazuje cały czas w stronę tej wyspy, czyli to może, może to na tej wyspie jest. Eee, gdzie ta perła poleciała? O, jejku, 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 nic nie widzę. Dobra. To mi pokazuje w tej górze. W tej wielkiej górze jest forteca. Zrobimy tak, że kopiemy w dół, nie? E, widzę na mapie, zobaczcie. Widzę już chyba na mapie. Widzicie coś? Oszukałem trochę z, z mapą. Idziemy, idziemy. Tu i tu w dół. Może ja bym sobie znacznik zrobił? O, mamy, mamy fortecę. O kurde. Ile creeperów. O ja pierdziu, ile creeperów. Au! Au! Zniszczył mi pancerz! Zostaw mnie! To pułapka! Ej, słyszę coś cały czas. Ej, ja tu umrę. Ej, strasznie tu tego dużo, no tak. I cały czas się pojawiają nowe. To już, kurde, by się wszystkie pojawiły, nie? Ale cały czas słychać, że pękają te. Pękają jakieś bloczki. I pojawiają się te silverfishe, nie?
Cały czas coś słychać. Walone drzwi. Niszczymy takie drzwi, bo później nie wyjdziemy, nie? Nietoperków to się nie musimy bać. Pająków już prędzej. Serio? Ja jeszcze żadnego pająka nie zabiłem? Czy to jest tu? Nie, ale podobnie to wygląda. Oho, jakaś burza się zaczęła. No, idealna pogoda, słuchajcie, do zwie- zwiedzania fortecy. O kurde. Nie wybuchaj, dziadu jeden. E, a tu co jest? Albo tu? Jakaś droga w dół. Skrzynka. W sumie pochodnie sobie mogę rozstawiać przecież w miejscach, gdzie już byłem. Miałoby to sens. No dobra, no teraz tutaj musimy tyle, na tyle długo biegać, żeby, <laughs> żeby znaleźć wejście. O, mamy bibliotekę, zobaczcie, ile tu jest książek, nie? I już, kurde, nie muszę książek robić, nie? A, tylko łopatę zniszczyłem. W sensie, w sensie toporek zniszczyłem. Ja nie wiem, czy w tej bibliotece tutaj są jakieś skrzynie ukryte, czy co? Jak to wygląda? Czy w sumie tylko książki można tutaj pozbierać, bo nie wiem. Kurde, diamentowym z mieczem niszczę sieci, nie? W sumie żadnych skrzyń nie widzę. Nie chce mi się te... O, tu jest skrzynia w sumie. A, z książkami i z papierem. Można się było tego spodziewać. Tu są jakieś lochy. Tych lochów raczej sprawdzać nie musimy. A tu kolejna biblioteka. Ta jest jeszcze większa, słuchajcie. Skrzynia jest tu, z papierem oczywiście i z książkami. No, na pewno się jeszcze będziemy musieli przygotować do tej walki. O kurde, patrzcie, a tu dziura jest i... I woda tam leci. Fajnie to słychać, nie? Że tam jakaś rzeka płynie czy coś. Spoko sprawa, spoko sprawa. Dobra, pójdźmy w dół. Zobaczmy, czy coś tu jest. O kurde. Ej, ale patrzcie, widzę na mapie portal. Tu jest.
Znalazłem. Odbudujmy fortecę. <laughs> Odbudujmy fortecę, cyk. O, widzieliście, kurde? No. Teraz się będę musiał użerać z tymi. Ej, a lawa skąd się tam wzięła? A, pewnie się zniszczył bloczek jakiś, bo się pojawił silverfish. I gotowe, nie? I się lawa zepsuła. Dobra, w sumie zniszczmy ten spawner, czy... Niszczymy ten spawner, czy pochodnie rozstawiamy? Ej, może ja bym pochodnie rozstawił. Ała! Ała, pułapka to jest. O, o, a tu można spaść na dół. Lepiej, kurde, żeby mi się nic pod nogami nie stegowało. Już zablokowany jest spawn? Nadal się to kręci, kurde. A weź tu jeszcze pochodnie po... O. A weź tu jeszcze pochodnie postaw. No nie wiem, tak to wygląda, jakby się to dalej respiło. Ja nie rozumiem tych, tych spawnerów, szczerze mówiąc. W każdym razie mamy portal i mamy dwie perły w portalu. Nie jest źle, nie? Nie jest źle. No ale słuchajcie, dajcie znać, jak powinienem się przygotować. Zresztą w sumie portal możemy uruchomić, ale nie będziemy na razie do niego wchodzić. Dajcie znać, jak się powinienem przygotować. No ja na pewno... O. Silverfish się zrespił. O. I kolejny się zrespił, ale zniknął od razu. Więc dajcie znać, jak się przygotować, co zrobić, jaki pancerz może, no to ja diamentowy byłby najlepszy, aczkolwiek w sumie bez pancerza też by się to pewnie dało ogarnąć. No bo wiecie, to, ten, ten boss wcale nie jest taki trudny do pokonania, jak się go wie, jak się wie, jak się go zabija. Na pewno łuk będę musiał sobie jakiś przygotować, jakiś yy, dużą ilość strzał i tak dalej. No ale słuchajcie, wszystko sobie przygotujemy w następnym odcineczku, bo to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!